Z tej strony Timm Boxx, jest dzisiaj ze mną siostra Fela.
Cześć, widzowie.
I dzisiaj moja siostra mi będzie rozkazywać w Brawl Stars. To najpierw może jakaś gierka na początek.
I do sklepu, i do sklepu.
Ale nie, najpierw może jakaś gierka, jakąś misję. Nie cierpię tych misji. No jaką misję byś chciała mi zrobić? O.
Jest jeszcze.
Nie, czekaj, jaki tryb? Jaki? Nie ma tego trybu.
Dobra.
Ej, daj solo na początek.
Nie, nie.
Co? Oblężenie, no dobra. Jaka postać?
Sandy.
Nie, Sandy jest zła. Bardzo zła. Szybciej, no kurczę. Colette? O kurczę, Colette. No, może być. Dobra, na początek sobie zagram taką gierkę luźną. Mam nadzieję, że moja siostra nie wpadnie na jakiś głupi pomysł.
Dobra, dobra. Masz tu stać. Masz tu stać.
Nie no.
Masz tu stać i nic nie robić. <laughs>
Nie no, w grze to tak trochę...
Bierz śrubkę.
Biorę śrubkę. Mam śrubkę. A jak jakiś...
Zniszcz tego Barleya i Primo.
Dobra. Nie, najpierw może śrubkę wezmę.
No weź śrubkę.
Dobra, leży dalej. Primo. Powinna być to wygrana, tak?
Idź z botem.
Idę z botem, a co teraz robię?
Masz na nich ulta.
Zaraz, dobra.
Bo nie chyba wygramy gierkę.
Dobra. I wygrana giereczka. Łatwiutko z nimi.
Zaraz idziemy do sklepu.
Nie, zbieram monety na jakiegoś srebrnego skinka.
No. Musisz to kupić.
No mam to już na drugim koncie, tutaj mam nie... Patrz jaki mam.
Musisz to kupić! Nie ma tak.
Patrz, czekaj, gdzie ja mam kolce? Zobacz, mam tu już jeden gadżet.
Nie, ale musisz już kupić. Nie, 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 nie! Chcę tu tarę.
Nie mam gemów. Czekaj.
Dobra.
No nie mam gemów.
Chwila.
Ale niedługo będę miał.
Chcę to.
Nie mam gemów.
Dobra.
Czekaj, jaki jest najtańszy skin? Daryl jest. A nie, to kupię teraz później. No, no.
Chwila, weź. Jaki masz ten power do Colta?
Nie, serpała, mam gadżet.
Gadżet, jaki gadżet?
Ten taki fajny.
Dobra, dawaj, no to. Wyjdź do sklepu, wyjdź do sklepu.
Chcesz kolta?
Sklepu.
Kupuj.
Jest! <laughs>
Muszę go teraz wypróbować?
Tak? Ale jak skina do Colta.
Nie mam skina do Colta. Mam nadzieję, proszę, niech nie będzie skina do Colta.
Tak, skina do Colta, skina do Colta.
Ha, nie ma do Colta skina. Haha, jest tylko jakaś MC Primo zielony.
Jeszcze primo, jeszcze primo, jeszcze primo.
Nie mam Star Pointsów do broni. Jaki tryb?
Jaki?
Zadymę?
Tak.
Dobra, to dawaj, chodź.
To jest najfajniejsze rzecz w życiu.
No nie no, czy
Kupiłam ci gazetę, ale fajnie, że masz dwa gazety, prawda?
super, na moim drugim koncie też mam. Ajajaj.
A ja mam prawdziwą gitarę.
O! Strzelać tą piłkę, no kurde, na co ten site robi?
Po co to za gówno?
Leżą. Strzelaj to kurde, no Angel, co ty robisz? No, nie mogłeś strzelić z daleka?
Nie ta Anger, tylko Amber.
Nie Angel, tak się nazywa ten śmierdziol. Aj. No nie, nie gadaj, że mnie zabił, no nie no. Dobra, ale Angel strzelił gola. Dobra, jaka teraz postać?
Colt tylko z innym. Z tym.
Na jakiej trybie?
Jakim?
Nie, na klinotach nigdy. Duo? Solo?
Nie. Ale potem też będzie, bo potem kogoś innego wybiorę.
O nie. Ale ja tak zbierałem monety. I moja siostra mi wszystko popsuła. 1000 monet wydanych na jakieś pierniczone gadżety, które ja już mam.
Siema. I zginiesz.
Co ten bitowiec robi? O. Kod byfa? Dobra, ale Tara teraz taki laser dostała. Ten kot leży. Co ty, bit, sobie robisz? Co ty myślisz?
7 może.
Nie!
Uj, przegrałeś. Przegrałeś.
-1. Da, dawaj inną postać.
Spoko.
O!
Nie, nie otwieraj!
<gasps> Otwieramy. Tak?
A musisz to.
A nie mam gemów.
Spoko. Proszę, żeby się dropnęła Amber.
Nic nie ma. <laughs>
Ale pa, ja ci wybieram innego skina.
Nie mam skinów.
Czekaj. A Dynamike'a mam skina? Nie mam skina. Ems. Mogę mieć skina. O, B, patrz, jaką mam fajną B.
Dla?
I patrz, jakie mam emotki do B fajne. Mogę B?
Nie.
No nie no.
Dla? Wejdzie do sklepu.
Nic już nie ma za monety. Co ty chcesz zrobić? Poczekaj. Tutaj mam legendarna postać. Patrz, mogę taką skrzynkę kupić lub takiego skinka do Ems. Co skrzynkę?
Nie, opłaca się skrzynka. No będzie jakieś dropnięcie. Coś dropniemy.
Dobra! Nie chcę tego kupować, ale muszę.
Coś dropniemy.
Ten odcinek to jest masakra totalna. No i nic nie ma. Znaczy dwójka jakaś zasrana. A, już wolałbym skina. Czekaj, bo ślina.
Ale się dropnęłam.
To jakiego chcę zadymiarza, zadymiarzu?
Dla? Gdzie to jest?
Chwila, gdzie to jest? Chwila. Jackie. Jackie?
Jackie, Jackie, Jackie.
Jaki tryb?
Jaki tryb?
Solo?
Tak, sami.
No nie.
Dobra, dobra. <laughs> Jest. Jest. Jest.
Dobra. Jakieś jeszcze dwie giereczki i skończymy odcineczek.
Nie, jest jeszcze długi odcinek. To takie dwa.
Dajcie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę. Dobijamy 50 subików.
Ale nie na tym konto, tylko na moje.
Kurde, ten master.
Wbijajcie też na Paweł Koniuszewski.
O, jaką fajną emotkę mam do Jackie. Ej, skąd ja mam taką emotkę?
Kupiłam ci.
Nie kupiłaś mi, tylko ja skądś mam tą emotkę.
Ktoś ci pewnie kupił.
Patrz, kozak emotkę mam za taką płaczącą. Bo ten
Naprawdę ci ją kupiłam.
Mr. P jakiś taki był niefajny.
Storprałem ci. Ze skrzynki Jackie.
No, czekaj, bo trzeba wyjaśnić tutaj kogoś.
Wyjdę zobaczyć, jak ja wyglądam z
O nie! Nie!
Bit.
Dać bit. Daj. Czekaj, to trzeba jakoś strategicznie zrobić.
<laughs> Nara. Nara. Nara śmieciu.
Dobra, trzeba tego... No kurde, nie!
Nara, ej.
Jest! Co ten bit robił? Jakiś pijany był. Dobra, jaka postać?
Widzimy.
Ta ostatnia giereczka. Nic już nie ma. Ha, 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 ha. Nic już nie ma. Dawaj, jaka postać? Nani. Jaki tryb.
Jesteśmy? Najtrudniejszy.
O nie, gorącej strefy nie, nigdy. Nie! Ha, wyszedłem, ha, wyszedłem.
Nie! Nie, ja się nie bawię, ja się nie bawię.
No dobra, bo moja siostra znów się rozpłakała, to ja się zrobiła.
Nie gram tu. Aj.
Nie! No dobra, niech jej będzie. Nani to jest najgorsza postać na ten tryb. Mi się ta Nani nie podoba na ten tryb.
Jest.
Dobra, ostatnią giereczkę.
Co to jest za mapa?
No nie wiem, jakaś dziwna.
Ale fajnie, że cię udałam, prawda?
Nie fajnie.
Przegramy to.
No nie wiem, co ten Spike robi.
Przegrywamy to. Oraz.
Aha. Nie! No nie, ten Dynamike jakiś jest cholerny.
Uj, przegracie to.
Przegramy to na 100%.
No to fajnie, prawda? No nie jest fajne.
Fajnie.
No nie jest dobra na tym.
Nani dobra.
No to jak?
No nie, no nie gadaj, to jest takie... Jeszcze nie trafiłem, zagapiłem się.
Ale to jak przegrywacie.
I przegramy to, no nie.
No to wpadłeś.
No nie, nie gadaj, Tik. Tik.
Przegrywacie tego mam.
No nie. Przegraliśmy.
Tego głupiego bulajtika.
Widzisz, to już nigdy nie zrobimy tego odcinka. Nigdy.
Jest.
Rozumiesz? Nie jest, nie jest. Dobra. Pamiętajcie, zostawcie suba z dzwonkiem, łapkę w górę, wpadajcie na kanał Mikrusek. No.
Paweł Penisowski.
Więc pa.
Teraz ja gram. Teraz ja gram.